Witam Was bardzo serdecznie. Mam Wam dzisiaj do zaprezentowania tę oto sztuczkę. Sztuczka nie jest bardzo trudna do wykonania, ale wymaga wcześniejszego przygotowania. Zaczynajmy! Do wykonania sztuczki będą nam potrzebne buty, sznurówka o takim samym kolorze jak w butach i jeszcze jedna sznurówka lub sznurek. Na początku rozwiązujemy buty. Następnie bierzemy drugą sznurówkę o kolorze takim jak w butach, składamy ją na pół i zawiązujemy na długości rozwiązanych sznurówek od strony końców. Następnym krokiem będzie ponowne zawiązanie sznurówek. Kiedy już to zrobimy, przekładamy zawiązane sznurówki przez pętlę utworzoną w drugim sznurku. A następnie wkładamy zawiązane sznurówki do skarpetki. Teraz przywiązujemy pętlę do kolejnej sznurówki lub sznurka. Przekładamy ten sznurek przez nogawkę, a następnie przez rękaw, tak abyśmy mogli go złapać w rękę. Naciągamy sznurek tak, aby pętla schowała się pod nogawką. Teraz poprawiamy nogawkę i chowamy sznurek w ręku. Gotowe! Możemy przejść do wykonania sztuczki. Najpierw zaczynamy machać silnie nogą, a kiedy wzrok całej publiczności skierowany jest na but, podnosimy rękę, w której mamy ukryty sznurek. Teraz to samo, tylko bez spodni. W tym momencie sztuczna sznurówka chowa się, a prawdziwa wyskakuje ze skarpetki. Przed pokazywaniem publicznie triku należy poćwiczyć, aby dojść do wprawy. To już koniec tego odcinka. Jeżeli Ci się spodobało, to polub ten filmik, dodaj go do ulubionych oraz wyślij go swoim znajomym. Jeżeli chcesz zobaczyć więcej ciekawych filmików, zasubskrybuj mój kanał. Pozdrawiam i do usłyszenia.